Dzisiaj powiem Wam parę ciekawostek na temat Cypru. Ja, szczerze mówiąc, nie miałam pojęcia o Cyprze, aż do momentu, kiedy nie zobaczyliśmy, że bilety są mega tanie i wtedy zaczęłam się interesować, bo nie ukrywajmy, jak dla mnie w ogóle Cypr był raczej takim typowym, randomowym miejscem, gdzie czasami ludzie gdzieś jadą na wakacje. To nie jest, wiecie, Hiszpania na przykład, Portugalia czy takie miejsca. Jakby ja naprawdę nie wiedziałam, że tak dużo ludzi tam jeździ i że to jest taki jakiś popularny, można powiedzieć, cel podróżowy. Ja się tam zdecydowałam tylko dlatego, że bilety były tanie i szczerze mówiąc nie żałuję, ale to Wam powiem właśnie w tym filmiku. Także pierwszą rzeczą, która mega mnie zdziwiła na Cyprze, jest to, ile tam jest kotów. Koty są wszędzie. Przejście z hotelu do sklepu, tak żeby nie zobaczyć kota, po prostu graniczy z cudem. Można to porównać coś do żabki w Polsce. Dosłownie nieważne, gdzie nie idziecie, zawsze ta żabka będzie, no nie? Zawsze. I szczerze mówiąc, byłam mega zdziwiona, że te koty naprawdę wyglądają dobrze. One nie wyglądały na jakieś chore, były normalnie najedzone, takie wiecie, grubiutkie, tuściutkie, zdrowe, szczęśliwe, nie były dzikie, właśnie przychodziły do nas, naprawdę podchodziły same, lubiały się, wiecie, miziać, głaskać, a że ja uwielbiam koty, to byłam w raju. I uwierzcie mi, że to nie były zwykłe koty, to były koty perskie, jakieś brytyjskie, mieszane, naprawdę wszystkie, wszystkie, wszystkie koty, jakie istnieją. I naprawdę takich kolorów, jakie tam widziałam, to nigdzie nie widziałam, nie? Tam jest ruch lewostronny. Ja nigdy nie byłam w Anglii i szczerze mówiąc myślałam, że może Anglia i Japonia to są takie jedyne miejsca, gdzie ten ruch jest lewostronny, a okazało się, że na Cyprze jest tak samo. I naprawdę mega ciężko było się przyzwyczaić. Ja co prawda nie mam prawo jazdy, ale samo to, że gdy przechodzicie przez ulicę, to po prostu wiecie, że zawsze gdzieś tam ten samochód z jednej strony przyjeżdża, a teraz wszystko jest na odwrót i nawet samo to, że kierownica jest po prawej stronie, wygląda po prostu mega, mega dziwnie. Tam kierowcy bardzo często naprawdę przejeżdżają na czerwonym świetle. Tak samo jak piesi przechodzą na czerwonym świetle, to jest naprawdę mega normalne, nikt tam nie zwraca uwagi na światła, mogą się tym sugerować, ale zazwyczaj każdy jedzie jak chce. Tam nie ma też dużo ludzi, nie ma dużo samochodów, więc po prostu większość ludzi nie zwraca na to typowo uwagi. A jak już jesteśmy w temacie samochodów, to tam większość ludzi raczej używa takich starszych samochodów. Rzadko kiedy widziałam jakieś takie, wiecie, typowo bogate samochody, drogie, bo sama importacja w ogóle samochodów jest mega droga i bardzo dużo ludzi też jeździ typowymi jeepami, dlatego że tam macie oczywiście drogę, macie autostradę, ale jak chcecie zjechać sobie na boczną drogę, to raczej jest tam dużo kamieni, błotka i tak dalej, bo tam też często pada właśnie w okresie zimowym, także większość ludzi po prostu posiada jakieś jeepy, takie wiecie, typowe, wysokie, duże samochody. Następną rzeczą są ceny. Tam nieważne, czego nie chcecie kupić, zapłacicie dużo więcej. To jest Europa, więc tam są ceny. Jak chcecie kupić na przykład jakąś rzecz, którą kupowaliście, nie wiem, w Polsce, w Niemczech, gdziekolwiek, to musicie po prostu się pogodzić z tym, że tam zapłacicie może nawet jeszcze raz tyle, bo tam wszystko jest faktycznie importowane. Ja sobie kupiłam na przykład taki żel do brwi, zapłaciłam 10 euro, a tutaj płacę 4. Więc naprawdę ta przebitka czasami może być duża. A jak już jesteśmy w temacie cen, To tam nawet za jedzenie zapłacicie bardzo dużo, ale tylko wtedy, kiedy chcecie jeść tak typowo europejsko, wiecie, jakieś pomidory, chlebek, płatki owsiane i tak dalej, to tam naprawdę zapłacicie za te rzeczy dużo, ale jak chcecie jeść właśnie typowo jakieś tam owoce, mięsko i tak dalej, to zapłacicie naprawdę tanio, tam też mają swoje ziemniaki. Jeżeli chodzi o takie typowe jedzenie, to jest faktycznie tanio, ale jak chcecie właśnie coś wybranego, jak na przykład jakieś jogurty proteinowe albo jakieś właśnie takie typowe rzeczy, które są produkowane w Europie, jak nie wiem, ketchup na przykład, czy płatki owsiane, wiecie, to wszystko jest przerabiane i tak dalej w Europie, a nie tam, to jest importowane i jest bardzo, bardzo drogie. No i wszystko dosłownie smakuje inaczej. Na przykład mięso moim zdaniem smakuje zupełnie inaczej. Ja nie wiem, czy oni też to importują, czy mają swoje hodowle, ale to mięso, uwierzcie mi, smakuje w większości przypadków jak papier dla mnie. Dosłownie. To nawet nie jest porównywalne do mięsa. Ja jestem ciekawa, jak smakuje mięso w USA, bo wydaje mi się, że naprawdę może smakować podobnie, bo my kupowaliśmy chyba z 3 razy mięsko, raz indyka, raz pierś z kurczaka i zawsze smakowało po prostu jak papier, więc to nie mógł być przypadek. Tak samo jest z warzywami i produktami roślinnymi, jak na przykład płatki owsiane, płatki kukurydziane, chleb i tak dalej. Chleb jest napompowany, a płatki smakują po prostu plastikiem, naprawdę. Tam nic nie jest po prostu takie jak tutaj. Więc jeżeli ktoś uwielbia takie typowe europejskie jedzenie, to może mieć ciężko. Następną rzeczą, która mnie mega zdziwiła, jest to, ile tam było Polaków. My byliśmy w sezonie takim, gdzie raczej ludzie tam nie przyjeżdżali, bo był to luty, a tak typowo turystycznie ludzie przyjeżdżają raczej od kwietnia, maja, potem przez całe wakacje, a my byliśmy w takim najzimniejszym w ogóle miesiącu i uwierzcie mi, tam było mega, mega dużo Polaków. Pomimo tego, że nie było samych turystów mega dużo, to wszędzie, czy w sklepie, czy w hotelu, czy gdzieś na ulicy, czy właśnie w jakimś sklepiku z pamiątkami, mega dużo tam było Polaków i wszędzie było słychać polski język. To jest rzecz, z którą ja totalnie nie potrafiłam się pogodzić, ale uwaga! Papieru toaletowego nie można wyrzucać do ubikacji, tylko trzeba właśnie wyrzucać do kosza na śmieci. Ja nie miałam pojęcia, że tak tam jest. Dopiero dowiedziałam się na miejscu i to było coś, z czym ja naprawdę nie mogłam się pogodzić i jak właśnie wróciłam do domu, to była pierwsza rzecz, którą ja zrobiłam, nie? Wyrzuciłam papier toaletowy do ubikacji bezproblemowo. No. To są takie rzeczy kulturowe, że naprawdę mega ciężko jest się do tego przyzwyczaić tutaj. Przynajmniej dla mnie. Wielkość wyspy również mnie bardzo zdziwiła, bo ta wysepka jest naprawdę bardzo mała i co warto wspomnieć, ta wyspa jest podzielona na dwie części, na grecką i turecką. Ta grecka jest troszeczkę większa, to też jest europejska część, więc tam macie normalnie ceny, wszystko jest takie przyziemne, bardzo podobne do Europy, ale po stronie tureckiej to już nie jest Europa. Nie macie w ogóle cen, jak wchodzicie do sklepu, to płacicie po prostu za wszystko tyle, na ile wyglądacie, że możecie zapłacić, także uważajcie i trzeba się targować. I tam też wszystko jest dzikie. Na przykład po tamtej stronie też było masę kotów, ale te koty raczej były takie zdziczałe, chude bardzo, wyglądały na brudne. Ta różnica była bardzo, bardzo widoczna. I też co warto dodać, osoby ze strony tureckiej nie mogły przechodzić na stronę europejską, grecką, ale na odwrót już absolutnie można było to zrobić. Tam w stolicy właśnie w Nikozji jest granica i przechodząc musimy dać po prostu swój dowód osobisty. Tam właśnie wszystko jest kontrolowane, sprawdzane, I możecie przejść na jedną stronę i potem możecie wrócić. My też właśnie byliśmy po greckiej stronie i ta grecka strona zdecydowanie dużo bardziej mi się podobała. I to już wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania na temat Cypru, może się akurat tam wybieracie, to możecie mi tutaj oczywiście zadać. Ja Wam na pewno odpiszę, a może nagram drugą część właśnie typowo o stronie tureckiej, bo ona wywarła na mnie naprawdę zupełnie inne wrażenie niż ta grecka, więc piszcie mi w komentarzach, a my widzimy się już w następnym filmiku. Do następnego razu.